No kurwa, hamuj.
O.
Trzymaj rowery.
Nie, one ładnie się tu zblokowały.
O!
Kurwa, głębszego, takiego z, z, z ciepłego żuberka, o kurwa.
Zdrów.
Oficera rowerowego nie są jeszcze znane, jednak pierwsi chętni już zgłosili się do urzędu.
Ło! Wszedł jak zły.
Szczecin, Miłosz Gocłowski, Radio Z.
Soku? <laughs> To bolej.
Jeśli jesteście zainteresowani.
Mam coś tam atakować. Bart na pół.
Jedziemy? Hamuj.
Dawaj, dawaj, kurwa! Tylko rower, kurwa, rower! Kurwa!
Trzyma się?
Uch.
Dobra. Lecimy.
Ej, ale nie, nie mówiłem, że tu.
<laughs> Nie powiedziałem. Myślałem, że wszędzie po prostu zrobione jest, nie? No, tutaj objechałem i jeb.
Uuu, hamuj.
Coś tu zrobili, zobacz.
Coś poprawili. Pa, zero ludzi, kurwa.
No kurwa, środę po południu, co byś chciał?
Coś tam jest na tym. Na dnie dupy.
Płyt coś nie widać.
Oczywiście, że typ, tyryp, typ Suzanne Vegi, a
A patrz, płyty powyciągane są.
No.
tu dramat się dzieje, normalnie koniec świata.
A no rozkurwili.
Na dworcu centralnym w Warszawie zabrakło prądu, nic nie działa, no
No.
Ty i lepiej niż jak po tych płytach, tylko że po deszczu pewnie lipa.
przede wszystkim nie jeżdżą pociągi. Mówiliśmy o tym w wiadomościach Radia Z o dwunastej.
Patrz, nawet przyzwoicie jak tych płyt nie ma, nie?
Tak zastanawiam się, jak z tej sytuacji, z
Ujdzie.
Po deszczu
tego pata
A jak deszcz, jak deszcz
to...
wyjść i
spadnie, to pewnie
No...
przypomniałem sobie, że rozwiązanie stare jest jak, no może nie świat, ale no znane przynajmniej od dziesiątków lat.
padaka.
To rozwiązanie to...
Pierwszy wy.
Jedź w prawą stronę, wpierdol się tam.
Prawo? A ja chyba potem stamtąd wyjadę, kurwa.
Nie wyjedziesz.
No normalnie. No nie.
Może tyłem.
Tyłem? Wjechać tam między drzewa? Kurwa nie.
Czekaj, poczekaj, Holden, bo ty musisz wyjść. Bo ja tu muszę swojego sprzęta.
No to atakuj.
O ty kurwa.
My sobie wentylację włączymy, nie?
No.
O kurwa, ale nagrzane to wszystko jest.
Chcesz rezydencję otworzyć, Holden? <laughs>
Który?
Weź bardzo zobacz.
To.
Płaskim...
Jak tu wjechać, żeby potem nam się wyjeżdżało.
Yy...
Za, za mało miejsca, kurwa, dla mnie to przy wyjazdach.
Ej, szczotka mi się rusza tutaj w nogach.
Co się rusza?
Szczotka.
Szczotka. Bo nawias włączony masz.
Mop. Tu już opanował. Na kocu.
No i jak jechać, mówisz?
Ładuj się na razie.
Dobra, zrobimy tak.
No no.
Ty weź sobie tam pojedź i boczkiem, boczkiem ty.
Siedem.
Dobra, jedziesz teraz, nawijaj.
Wypierdalaj.
Co kurwa?
Tak to kurwa.
O kurwa, kurwa, czekaj. Uuu, pan aparat, kurwa. <laughs> Nawijaj. Ten ty chuju.
Wypierdalaj.
Kurwa, poszedł zoom na ciebie. No mów.
Idę, bo kurwa.
Co kurwa?
<laughs> Jajco kurwa. Idę. Posmarowałem się, mam wyjebane.
Nara.
Nara, idę się opalać.
Pff, chyba kurwa w toalecie. Atakujemy.
No dobrze. O której byś wyjechał i o której byłbyś w Łęcznej?
Za ile Jarek przyjedzie?
Cicho!
Hawdu.
No.
Hawdu.
No. Powiedz mi, o której byłbyś w Łęcznej. Na dwudziestą, no okej. Dobra, to w takim razie ja się odezwę do ciebie, dobra? Nie, na razie poczekaj, no za chwilę do ciebie odzwonię.
No, boczkiem, boczkiem.
Boczkiem, na razie.
Nawijaj.
Kurwa, ja pierdolę. Mhm. No to padaka. Kurwa, no nie wiadomo jak tam. No nie wiem jak tam z Jarkiem ustawić, bo...
Nie. Inaczej zrobimy, daj. Inaczej wyślemy numer telefonu i się rozmawia sami wszyscy będziemy.
Mhm.
No.
Wiesz co, ja ci puszczę es em es a.
Nie, Jarkowi, Jarek
Yy...
Gdzie jest Holland?
zadzwoni. Jarek do niej zadzwoni.
A, no to Jarkowi puszczę es em es a do ciebie, jeśli dogada się, dobra?
Wstawaj, chamie.
Wyjebane.
Kurwa, zatarł się cham. Jak tam?
Nie mam droga telefonu nawet, kurwa. Muszę po drugi numer, a co? Fajnie się grzeje? Nie, patrz. Masz lampkę naszą czy nie?
Nie mam właśnie.
Kurde, a zjebałeś mi.
Dobrze się grzeje.
A zjebałeś mi kurwa.
Pełna wiksa. Zatarły się chamy. Hamuj. Pokaż. No, ej. Piękne. Piękne.
Dobra, że nie myśl, nie, kurczaczka, no.
Nawijaj, chamie.
Dajesz, no, gdzie?
Chciałbym serdecznie... Poczekaj. Chciałbym serdecznie pozdrowić mamę Szymona i magistra inżyniera Szymona.
Hamuj.
Ej, gdzie się patrzysz?
Co się dzieje? Chciałbym. Atakujemy. Ej, zatarłeś się tam w rogu?
Hello, Agnie. Nie, nie, no Agnieszka tam. Wiem, że to we Wrocławiu to też się bawisz, ale...
Jezus Maria. Nawijaj.
Bluzę byś dał. Kurwa, ty chuj!
Atakujemy. Holden, taś, taś. Gdzie jesteś?
Pierdalaj.
Zatarłeś się?
No.
Pokaż siebie.
Spadaj, nie filmuj.
Teraz się pokażesz milionom widzów. O, opowiadaj. Czekaj. Dzielę cię z kopa. Hamuj, tylko zamknę te światło. Kurwa, tępy ham. To?
Nie wiem, a da się to włączyć?
Wiesz jak wsadzić?
Nie wiem.
No ja też nie. No.
Nie, chyba nie stracone, kurwa.
No to w drugą weź. Można tak pójść. A zatrzasnęło się coś?
Nie wiem, kurwa.
Nie, nie mam mocy jeszcze, zobacz.
Jak to włożyć?
No nie wiem, z wyczuciem jakoś może. Bo to na siłę to nie pójdzie chyba.
Patrz. Cisza.
No. Wsadzaj. A to co to za gierka? Nie wiem, piętą dopchaj. A, Enter, zobacz. Nie, działa Enter.
Dobra!
<laughs> Pegasus tam się zatarł.
Jak to włożyć, kurwa mać? Ten pechujstwo. Dobra, kartridż zamknął ten.
Nie, czekaj, jeszcze nie. Hamuj. Dawaj, wrzucaj tego kartridża tutaj wrzucaj, no. O tak, o dobrze. Traf, traf tam w te światłowody czułe. No, wlazło? O, wlazło, dobra.
Dobra, no i teraz...
Czekaj.
Też włączymy czerwony, bo światełko. To jak wcześniej było.
Co, że co? Nie, to nie to. To czekaj. O. Patrz, czerwone jest. I teraz zobacz, zielone. Czy żółte? Zielone.
Było żółte.
No nie ma kontry. Żeśmy coś tutaj popsuli, no. Szkoda tego.
A nie, to... Ej, to złe zapodałeś mi to temat, słuchaj. To jest... Co to w ogóle jest?
Nie wiem.
Ej.
Nawijaj.
Przebałeś Bart mnie. Wkurwiłem się w tym momencie.
Atakuj. Pełna wiksa.
Ej. No Wiksa, przecież mnie roz, rozgramiało cały czas.
No trudno.
Rozjebałem sobie, rozjebałem skurwysyna, patrz.
Pokaż.
Wchodzę. Kurwa. Nie, no nie.
Atakuj.
I, ile mam żyć?
Nie wiem.
Kurwa, znowu się zginąłem. Ej, Bart, ile mam żyć? Gdzieś ten dwadzieścia dwa, czy co?
Cztery. Cztery życia masz jeszcze, człeniu, atakuj.
Kurwa!
Atakuj.
Nie rozjebali, no. Patrz.
Dobra, zmiana.
Co to w, co ty w ogóle mi dałeś, człowiekowi?
Kontrę.
Patrz, rozjebałem.
Znowu? Ile masz żyć jeszcze?
Nie wiem, ale rozjebałem tą maszynę do zabijania.
Hmm. Atakuj jeszcze dalej. Dobra, do przodu idź. No.
Można tak?
No a jak? Czy to kontra jest?
Nie mam konta.
Atakuj teraz.
Nie! Wkurwiłeś mnie w tym momencie.
Atakuj!
Ej! Ty, że szedłeś z tymi zawodnikami, kurwa, napierdalałeś gdzieś tam.
Nie.
Ja muszę biegać.
Nie, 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 nie. Ja miałem ciężko wcześniej przeprawę. Atakuj, uważaj na to.
Kurwa, zajebali mnie.
Yy, jak się to nazywa? Na pastucha uważaj. Bo to pastuch jest, jak przejdziesz i jak jest prąd, to cię kopnie. Atakuj mocniej.
Hmm.
Uważaj na pastucha.
Wkurwiłeś mnie, weź, wiesz co, Bart?
Czekaj, to rób pauzę. Ty się napij, zmieniamy się.
Przecież co to mi zabijał, kurwa? Mogę, mogę przez to przeskoczyć, czy nie?
Nie, ale nie wiem, czy jest pod napięciem, zobacz.
Nie jest pod napięcie za czas, bo mnie napierdala, kurwa.
A to musisz dać dużego skoka. Atakuj, do przodu. Nie, bo cię kopnie.
Ten pychujstwo, no.
<laughs> Jak to?
Atakuj. Musisz mocno naciskać na klawisz tamten. Bo tu nie ma tak, że wiesz, trzymasz i leci sobie.
Dobra.
To jest kontra, człeniu.
Słuchajcie.
Atakuj. Ty w ogóle trafiasz?
No patrz! Cały czas do celu, zobacz i co?
Ta, to celu. Jak ten środkowy jest martwy, to już nie celuj w tego środkowego, no.
Patrz, rozjebałem tego po, po prawej.
A dobra, atakuj teraz tego po lewej jeszcze został.
Mam go już?
Ech, no teraz, tak, atakuj, no. Do przodu. Wal w niego mocniej. A czy celujesz w ogóle? Ty chyba nie celujesz, bo żyje dalej. No weź poceluj, no.
No jak to?
No celuj, no, tak to.
Ja.
D- dobra, to.
Napierdalam go, patrz.
Ta, nic z tego nie będzie już.
Kurwa. Zajebię go, zobacz.
Nic z tego nie będzie już to.
Patrz.
Taka robota z tobą.
No tak?
Idziesz dalej, no. Atakuj.
Kurwa, ja przeskoczyłem.
No dobrze, jedziesz. Dawaj, do przodu teraz klawisz. Atakujesz. Nie tak szybko, bo... No, uważaj, dostałeś już game over. No nie ma takiego bicia monitora.
Tepę, kurwa.
<laughs> Ale laserek idzie pierwsza klasa. Uważaj.
Zajebaj mnie, skurwysynie.
No, to ten na dole. Skacz.
Ty się skacze!
Prawym. Prawym dolnym, człeniu. Nie znasz podstaw. Gdzie jesteś? O tutaj.
Tam nogę.
No, czy tak.
Stępy chuj.
Prawym dolnym.
To jest.
Nie skacz mi stary.
No może się zmęczył.
Hej, no. Czym się skacze, kurwa?
Prawym dolnym. Atakuj.
No ska skaczę cały czas prawym dolnym, co? Zobacz, zabija mnie.
Holden, wstawaj, Szymek się zaciera. Co byś włączył?
Czym się skacze, kurwa?
Nie, nic z tego nie będzie.
Prawym... Kurwa, ten chuj. Gdzie on skacze w ogóle? No pierdalaj! Zitki laserowe, jest, jest! Je, pie, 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 pie.
Uważaj. Skacz! I od razu go z laserka. No gdzie żeś polas?
Ja się skaczę do góry, to nie wiem. Kurwa mać, no nie wiem, jak się skacze. Bo ja tu się skaczę, kurwa.
Nie wiem, ja zęby myłem przed chwilą.
Bo ja się skaczę, kurwa, w tej grze. No jak mam do góry poskoczyć?
No do góry.
A ja się skaczę do góry, kurwa, powiedz mi.
No.
O!
O! Gdzie żeś tam spadł?
Zajebałem.
Człeniu, nie będziemy tej samej kwestii przechodzić trzy razy, no. Czy tam cztery. Atakuj. No gdzie poleciałeś?
Do dołu.
No i... Japa. Do góry. O.
Ale zjebana.
Ty w ogóle dojdziesz do końca pierwszej misji? Jopa. Dobrze?
Zapierdalać! Te chuje! Jeb, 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 z laserowej.
Dobrze. Atakuj dalej.
Jeb, jeb, jeb. Kurwa, nie, <laughs> nie udało się.
No, żeś wycelował. Znowu to ty jesteś.
Mm. Jak nie można wskoczyć?
Można, tylko trzeba umieć to.
Mm.
Hm. Co ty za mały rozpęd jakiś bierzesz? Człeniu, zaraz się życie skończył.
No patrz, nie mogę skoczyć tam.
No nie możesz, no.
Weź brat mi pomóż. No, po, powiedz mi jak to zrobić.
No.
Patrz.
Hamuj. Dobrze. Uważaj.
Kurwa.
Tępe chuje. No pierdalać! Zila kurwa, w dół!
Pełna wiksa. Eee, kurwa, reaktor się w Czarnobylu włączył. Hamuj. No tu masz przyczajonego tego, człenia. Oho, na żywioł poszedł. Nie, musisz go z wyskoku strzelić.
Jak to zwykle?
Gdzie tam włazisz?
No, zajebało się, nie?
O tego, weź to działko laserowe na dole, zlikwiduj.
Dobra.
Działko laserowe likwiduj. O, masz ci los.
Kurwa, no. Daj ci powiem.
Dobra.
Że co?
No to mnie zabija. Wal, no.
No, nawijaj.
Bot mnie zabija.
No bo to jest pastuch.
Dlaczego? Nie mogę przez nią przejść?
Musisz napierdalać, no kurwa, Szymek.
Możesz. Musisz najpierw za... O!
Pegazusa nie grałeś nigdy.
Nie, zajebałem w chuj.
Do przodu.
Ale to co? Nie mogę wcześniej przejść, jak nie zajebie?
Z laserka musisz napierdalać.
Jeb, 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 jeb!
A czemu ty drzesz ryja cały czas, człeniu?
Jeb, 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 jeb!
Kurwa.
Panuj nad emocjami.
No kurwa, ej!
Co?
Ale się czepiać, to jest cały czas pierwszy level, kurwa.
No pierwszy level, no.
Ja pierdolę. Kurwa, Szymek. Ale się czepiasz, pizdu.
To chodź mi pokaż, jak to się gra, no ej. To to N, N.
No atakuj.
Nie, kontynuuj. Jak to wziąć?
O, masz od początku znowu.
Tak.
Kurwa.
Chodź mi pokaż, jak to się gra.
Człeniu.
Nie mam dwóch playerów, kurwa, chujowo, nie?
Tu jestem.
Dawaj. Jak to? Play?
Z laserka.
Pie, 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 pie,
Jepie, pie, pie, pie. Idziesz jak zły.
eee, z tyłu też zajebałem. Kurwa, życie moje. Je. Wezmę życie. O kurwa, i zajebałem. Tępe chuje.
Szymek, ty grać umiesz, to jest kurwa strategia, nie napierdalanie w klawisze.
Jeb, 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 jeb. Kurwa mać, no.
Kurwa.